Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Och, jak ja się cieszę, że wróciła mi siła, chęć i teraz cały czas bym dla Was nagrywała, więc mam <laughs> nadzieję, że będziecie oglądać te filmy. A jak widziałam pod poprzednim filmikiem, to były komentarze, więc mam <laughs> nadzieję, że teraz też będą, że osoby z tamtego kanału, które będą chciały oglądać, to przejdą też tutaj i że zostaniemy tutaj już na zawsze. A osoby, które w ogóle nie wiedziały jakby, że zniknęłam na tamten drugi kanał, to zapraszam Was do zobaczenia sobie, może coś tam Was zainteresuje, jakiś filmik. Będziecie mieć link w opisie. No, więc witam Was w nowym vlogu. Ja tak w ogóle patrzę na siebie, jak wzięłam się, szykowałam tam, wiecie, czesałam włosy, chciałam się pomalować, tak patrzę na siebie, kurde, ładnie dzisiaj wyglądam, chyba się nie będę malowała, ale tak teraz patrzę. Patrzę w kamerę i chyba jednak mogłabym się pomalować, ale na razie tego jeszcze nie zrobię. Chciałam się z Wami przywitać, żeby właśnie nagrywać, bo miałam <laughs> dzisiaj od rana zacząć nagrywać, a mamy 12:30 i dopiero teraz zaczęłam, ale no miałam rzeczy do zrobienia. No i tak, już nie będę Wam opowiadała, co będę dzisiaj robiła, po prostu będziecie towarzyszyć mi w dzisiejszym dniu i sami zobaczycie.
You know that I'ma keep it cool. With you I feel like breaking rules. On the edge, looking out with no parachute. You know I'm dreaming about us two, playing around without a clue. On the edge, leaning out. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. With us it's all or nothing, but guess I need more of you. You say it during night, but in
Jak ja kocham lato, <laughs> za te pyszne rzeczy. No uwielbiam. Mam teraz taką właśnie, no to jest okres właśnie, kiedy jem najwięcej warzyw, owoców i będę płakać pewnie dzisiaj wieczorem, jak zjem ten bób. Bo niestety z bobem to jest tak u mnie przynajmniej, nie wiem, dajcie znać <laughs> jak u was, ale nie ma umiaru. Nie ma, po prostu nie ma umiaru w bobie. Jak jest bób, to trzeba jeść. I ja później cierpię, bo mnie brzuch boli, <laughs> bo się za dużo najem tego bobu, a wiadomo, no to on jest taki wzdymający, ciężki. Ach, będę płakać wieczorem. <laughs> Gotowałam sobie, wyparzyłam słoiki, bo właśnie zabieram się za robienie drzemu i ogólnie obiadu, bo już jestem głodna trochę. Ale najpierw kukurydza <laughs> robię, ale tak, wyparzyłam słoiki i robię truskawkowy drzem. Nie wiem, czy o tym wspominałam, ale robię. <laughs> Oj, muszę się zabrać za ten drzem, bo <laughs> zjem zaraz wszystkie truskawki, tak siedzę tutaj i jem. Ale są takie pyszne, najlepsze truskawki w tym roku, jakie jadłam. Najlepsze.
the morning you just leave. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. With us it's all or nothing, But guess I need more of you. You say it during night, but in the morning you just leave. Had to convince my friends this time. Think you're toxic to my mind, but I know they don't know what you're all about. The way you hold
Kremik gotowy, to teraz czas na zupę. Musiałam się zastanowić, na co jest czas. <laughs> Na obiadek, tak. Trzeba robić obiadek.
my body tight, staying up talking through the night. Yeah, I know they just don't. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. With us it's all or nothing, but guess I need more of you. I need more of. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you.
Ja tu się kurde ubrałam. Jakby zimno było. <laughs> A jest tak gorąco, masakra. Muszę ściągnąć tą kurtkę. A i tak w tej kurtce będzie mi, znaczy bez tej kurtki i tak będzie mi za gorąco. Ale byłam pewna, że no jest o wiele, wiele, wiele chłodniej, dlatego że rano tak było, a padał też deszcz, jest czekajcie. Jest mokro i po prostu byłam przekonana, że teraz też będzie chłodno. No. A teraz jadę po dzieciaki, zrobiłam tak pyszny kapuśniak. Jezu, jaki pyszny, jak tak miałam ochotę, już nie wiem od kiedy, ale coś nie mogłam się zabrać, żeby go zrobić i dzisiaj zrobiłam kapuśniak i już się nie mogę doczekać, aż wrócę do domu i go zjem, bo jeszcze nie jadłam. Zrobiłam tylko i muszę jechać po dzieciaki, bo już późno.
Why don't you stay? Why don't we talk about this? Why don't you stay, stay?
No, tyle szczęścia. <laughs> Jaka duża kałuża, no dawaj, biegnij. Skaczcie. Duża, tak. Jasiek, czekaj, chodź tutaj. Nie, tutaj, chodź.
You just leave. With us it's all or nothing. With us
Mamo, dasz mi poduszkę?
Tak, kochani. Był dzisiaj porządek. <laughs> Dobra, będzie się sprzątać. Oj, Play-Doh na tym dywanie, cudownie.
A co tam jest?
Już.
Czy na film?
Tak, Zygzak McQueen, proszę. Róbcie sobie biwak dalej. <laughs> Pan coś się dzisiaj źle czuł. Od rana, co? Coś się źle czułem. Coś się źle czułem. A dzieci tam już bałagan zdążyły zrobić. Co? Już jest chyba okej, znaczy w miarę. Przynajmniej lepiej niż rano. Ale co się najadłam tym...
Zrobiło.
Co to jest za zupa? Boże. Chciałam powiedzieć żurkiem, a to nie jest żurek.
Kamusia.
Kapuśniakiem. Tak się najadłam.
Mamo, mam patrz, pomalowało tutaj, patrz.
Tak, kochanie? O wiem, kochanie. Tak. Jasiu sobie zrobił bubę, no.
Ja się robiłem.
No wiem. Tak się najadłam. Myślałam przed chwilą, wpadł mi jeszcze genialny pomysł do głowy, żeby zrobić bułeczki z truskawkami i z kruszonką, ale mówię sobie, nie, no nie. Nie, jutro. Jutro zrobię, teraz leżę i pachnę. A robię sobie chwilę przerwy od jedzenia i zaraz <laughs> będę próbowała dżemu. Tak, dżemu, który robiłam, spróbuję. O, Marudo! Co to? Ja tutaj zdjęcie chciałam zrobić.
No tutaj.
Tutaj chcesz zdjęcie robić?
Tylko wyłącz to.
Dobrze, wyłączę. Pani kierownik, masz.
Wyciągnąć nową zabawkę.
Rób sobie zdjęcie.
Ja lubię wszędzie.
<laughs>
No to ty posprzątaj te ręczniki i podgrzej i kurtkę.
To odwróć sobie, jak chcesz ten. Daj, odwrócę ci aparat.
No bo jak chcesz.
Obróciłam.
Pokaż.
Nie tak.
Aha. Ale sobie chcesz robić zdjęcie, czy komuś innemu?
Jasiu, ja jem obiad.
<laughs> Robiłam sobie zdjęcia przed chwilą i czegoś mi brakowało. Czegoś mi brakowało, tak patrzę, patrzę, jakoś inaczej wyglądam. Okazało się, że po prostu okularów nie założyłam. <laughs> No, jakoś...
Nie poznałem cię, Olu.
Tak? Nie poznałeś? <laughs> O, spać. Idę zrobić kawę i spróbować dżemiku. W ogóle powiem Wam, że ostatnie tygodnie, jak mnie nie było tutaj i w ogóle się mało udzielałam, czy to na YouTubie, czy na Instagramie, to były ciężkie tygodnie. Miałam po pierwsze dużo spraw na głowie, nie dość, że miałam właśnie dużo spraw na głowie, bo studia, bo praca, to jeszcze się tak strasznie źle czułam i na szczęście i wiem, czym to jest spowodowane i tak dalej, już się czuję lepiej No więc liczę na to, że już tak będzie, <laughs> że już się będę dobrze czuła. Ale no, było ciężko pogodzić te wszystkie obowiązki. Dominik jeszcze wrócił do normalnej pracy swojej, czyli właśnie różne zmiany, czyli na przykład no, raz jest rano, raz jest po południu, jutro jest sobota i mam na 16, więc pół dnia też będę sama z dziećmi, więc jak się tak źle czułam i w ogóle, no to było ciężko, więc cieszę się, że odzyskuję siły i mam nadzieję, że zostanie już tak na dłużej, a nie, że tylko chwilowe, <laughs> bo miałam takie zrywy. Domin, uważaj, bo kot idzie na balkon. Więc tak, mam nadzieję, że to nie jest chwilowe. Co mam budować?
Tyle.
Co tyle?
Ty.
Dużo mam budować? O, Play-Doh.
To ła, ale ła się bawi, ja idę do
Okej, aha.
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep.
<laughs> Bawisz się z nami? Masz masełko na nosku. Ej, a księżniczka, czemu masz to na odwrót ten? <laughs> Cała w masełku jesteś. Trzeba wymyć buźkę, kochanie. Czemu masz na odwrót sukienkę?
A mam topcie.
No nie właśnie na odwrót. <laughs> Pokaż, jaki masz fajny bidon. No i kto tutaj jest?
To Nikola.
Bałwanek Olaf. Klarusia, gdzie twoje łóżko jest?
Się bawi. Tutaj.
I kto w nim śpi?
Klara.
Klarunia śpi. I fajnie, lubisz spać w swoim łóżku?
Tak.
No bo ona jest super, prawda?
A tutaj ja i Lara.
O, jaka gwiazda.
A to...
Jaka gwiazda. No nie mogę, jaka gwiazda. No nie mogę. A co tam masz?
Czoło.
Czoło to jest szyja.
Szyja.
Szyja. Co to jest, Klara?
Umycie rączek.
Do mycia rączek? A nie naczyń? Znaczy, no rączki też, ale naczynia chyba, nie?
Mama! Ale będę zaraz! Czy tak? Jestem szukaki.
<laughs> Co ty masz na głowie?
Mamo, tutaj jest...
Słodzinka. U mnie dzisiaj to same testy jedzenia, więc testuję mój drzemik.
Piotra! Piotra, ja
O ja cię, Jezu, do mnie, jakie to jest dobre.
Tak.
No. Nie to co ze sklepu. Zdecydowanie. O ja cię. No, wow.
Down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide what this is.
A jak my z tym do domu dojdziemy?
Oh, yeah, I keep drowning in those blue eyes.
O matko święta, ile tego jest? Chodź tutaj, tutaj, tutaj. O, jakie ciężkie, ale zrobiłyśmy zakupów.
And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark.
Chłopaki też już wstali. Ale śpiochy. <laughs>
Oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light.
Hej, w sumie to się dzisiaj nie witałam jeszcze z wami. A jest godzina 11:36, ale u mnie się tak szybko dzień zaczął, że o 6 coś ostatnio właśnie nie mogę spać. Chyba wam o tym mówiłam, albo właśnie nie pamiętam gdzie, czy <laughs> tutaj, czy na Instagramie. Ale ostatnio mi się właśnie tak szybko dni zaczynają. No i o 6 się budzę, już nie jestem śpiąca. O 7 obudziła się Klarcia i poszliśmy do sklepu. Po prostu stwierdziłyśmy właśnie, że pójdziemy do sklepu, bo na śniadanko rzeczy nie było. A teraz robimy bułeczki. No ja czekam, aż wyrosną. Kupiłam sobie taką kawę, bo słyszałam, że dobra, ale chcę spróbować. Kiedyś ją piłam, ale nie w szklanym, a wiecie, w szklanym jednak inaczej wszystko smakuje. Nie, Domin? Nawet kola w szklanym inaczej smakuje. Piwo inaczej w szklanym smakuje. <laughs> Zupełnie co innego, więc no taką mamy sobotę. Teraz siedzimy, dzieci chwilowo oglądają bajkę, bo masakra dzisiaj od rana co ciągle Jasiek <laughs> chciał co oglądać. No, ale wytrwaliśmy do tej 11 chociaż i zaraz idziemy na skatepark. Tak myślimy, że chyba tam pójdziemy. Jeszcze zobaczymy, żeby coś dzieciaki porobiły dzisiaj.
If it gets too dark, oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. Ooh. If it gets too dark, oh, yeah, I can carry all that you've got. Two heavy hearts is not a lot. I will put out all of the fire. We stumble and fall.
Jedliśmy przepyszne bułeczki i zapakowaliśmy się do auta. W końcu jedziemy na ten skatepark. Żeby dzieciaki sobie pojeździły, ale ja po tym cukrze to najchętniej poszłam spać. Dzieci już mają kaski <laughs> sobie. Pełna gotowość. Tak, Jasiek, jesteś gotowy?
Kask założony?
Trzeba będzie jeszcze im poprawić, bo luźne są.
Masz dużo siły?
Więc jedziemy.
And it's not a lie That I die. I can't hide what this is. Oh, yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Oh, I'll be your light.
Klara do mnie mówi, mamusiu, usiądź na ławeczce. <laughs> No to usiadłam. Dzieciaki już śpią, więc mam już <laughs> czas dla siebie, jest godzina 20. Znaczy już po 20, bo leżałam jeszcze z nimi. Jest 20:31, dzieciaki śpią w pokoju obok. Klara w ogóle sobie wymyśliła, że co ona chce, że ona chce sukienkę ubrać. I to nie jest taką jakąś zwykłą do spania sukienkę, tylko taką, wiecie, elegancką. Już tak mi się z nią nie chciało kłócić. Mówię, dobra, niech będzie. Co mi tam, nic nie stracę na tym, że ona będzie spała w tej eleganckiej sukience. Się uparła <laughs> i założyłam ją. No, ja myślę, że będę kończyła tego vloga, bo myślę, że zaraz zacznę go montować, żeby w poniedziałek Wam dodać. Więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze. Dawajcie znać, czy Wam się podobał filmik. No, jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszej opinii, a teraz lecę odpoczywać. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!